Hej, siemanko, jestem Miazga16, witam was w kolejnym filmie na kanale, w kolejnym odcinku z gier mobilnych. Dzisiaj zagramy w grę Hot Dog Dance. Zobaczcie, to jest bardzo ciekawa gierka, polega na tym, że musimy wskakiwać na takie platformy. I żeby mamy oczywiście nie spaść z tych platform. Jeżeli źle wylądujemy, to spadamy. Widzicie, o teraz mi się źle wylądowało i spadłem. Oczywiście tutaj są takie punkty keczupy. No oczywiście hot dog sobie tańczy. Jak dobrze wylądujemy na środku, to on tak tańczy. Na złoto się pojawia. O Jezu, czemu mi się tutaj reklama bierze? Dobra, lecimy. O Jezu, chciałem sprawdzić nagrywanie przecież. Dobra, nagrywa się, minuta już jest. A czy to tutaj się nie martwię, czy się nagrywa, czy się nie nagrywa, bo to jest taki lepszy telefon, nie taki typowy Chińczyk. Znaczy to jest Chińczyk, ale nie taki w sensie badziewny jak mój poprzedni smartfon. Bo ten poprzedni to tutaj rekordzik, nie wiem jaki rekord mamy, ale mógłbym go pobić. Kliknąłem grę. Aha, kliknąłem przez przypadek AliExpress. Zgięło mi hot doga. I jeszcze reklamę mobilną, nie chcę. Te reklamy to często wyskakują. Jeszcze mogłem spadając podskoczyć. Niestety. No tak, czasami zdarza się, że spadamy od razu. WPPL? Czemu WPPL i nagle AliExpress? No nie, coś się dziwnego dzieje z tymi grami.
No niestety te platformy niektóre szybciej zasuwają. Możemy ominąć jedną albo na krawędzi stanąć i spadamy wtedy. Tak jak teraz. Spróbujmy ustanowić wynik przynajmniej 30 punktów. No niestety. <laughs> Założę, że często mówię niestety, ale tutaj tak wygląda, że te niektóre te prostokąty zwłaszcza, jak na nich staniemy, to czasami o te, które one szybciej zasuwają. Zdarza się, że spadamy. No teraz to już spieprzyłem całkowicie. No kurde. To, o, jakiś adapter. Nie chcę. Co tu się w ogóle dzieje? To jest włączone, to jest coś włączone. Z tych reklam się wszystko uruchamia. Przeglądarka i sklep Play. No i jeszcze AliExpress się uruchamia. Niestety stanąłem na krawędzi, ale 43 punkty mamy, więc jest to fajny rekordzik. Niestety nie mam tutaj, czekajcie. Jest to możliwość sprawdzenia miejsca, które zajmuję. Ale klikam, cały czas klikam. Nikt nie uzyskał dziś wysokiego wyniku. Teraz zaraz osiągnął najlepszy wynik w tabeli wyników, ale halo, cały okres. Czyli widzę, że mój wynik się nie zapisał. W ogóle dzisiaj widzę nikt nikogo wynik się nie zapisał. Tutaj sprawdźmy sobie jeszcze raz. No nie. Rekordzik ustalony, ale spróbujmy zagrać tutaj jeszcze jedną gierkę, zdobywając przynajmniej 16 punktów.
Okej. Nie, spadł. 37 punktów, 43 to rekordzik. Oczywiście miałem też w planach nagrać jeszcze jedną grę dzisiaj, ale dwa filmy dziennie to jest już max. Mógłbym zrobić tak, że jeden film wrzucę wam dzisiaj z rana, a drugi tak po pracy, tak około godziny 23. Albo tak po północy. Oczywiście, jeżeli będziemy mieć perfekcyjne te skoki, to jeszcze więcej punktów będziemy zdobywać. Znowu AliExpress, no nie no. W ogóle powiem wam, że zrobiłem sobie takie porównanie. Zamówiłem z AliExpress jedną rzecz. Wysyłka miała być od 17 stycznia do 5 lutego. Znaczy, jeszcze ona trwa jakby. AliExpress ma czas. No ale już tak długo nie dostałem tego. Chyba z tydzień czasu jest ta paczka w Polsce. I dalej nie ma tej wysyłki, dalej nie ma tego, że paczka leci tak właśnie do mnie, do miasta. Także czekam. Jeżeli nie przyjdzie, to najwyżej tam będzie oczywiście ten spór, wiecie, a z Allegro to od razu po zamówieniu, dosłownie chwilę, dostałem tam potwierdzenie, już tak, już wysyłka była, na 2 dni już była paczka. Już mam taką tą rzecz, co zamówiłem. Jest tu X? Jest. No. Chociaż zamówiłem też z AliExpress jedną rzecz. Był unboxing nawet tych butów takich, które mam. Powiem wam, że buty nawet wygodne. Całkiem fajnie się chodzi. Przydają się na przykład, nie wiem, będzie jakiś wypadek czy coś. To zawsze te buty mogą was ochronić. I nie są wcale takie ciężkie, jak tam niektórzy ludzie piszą.
Dobra, to ile mamy już? 9 minut, także ostatnią gierkę robimy i kończymy odcineczek. Najpierw wrzucę wam z rana grę Slicing. Nie, na razie nie będę nagrywać Good Pizza, Great Pizza, ponieważ Good Pizza, Great Pizza, tamten jeden odcinek nagrywa się dosyć długo, 40 minut aż. Także odcinek z Good Pizza, Great Pizza będzie nagrywany w sobotę. A na tygodniu nagrywam dla was te gry od ketchupu. Spadło mi się, no niestety. Moi drodzy, także to był odcinek właśnie z gry Dancing Hot Dog. Jeżeli chcecie w nią zagrać, to oczywiście nazywa się ona Dancing Hot Dog. Zapraszam was. To będzie koniec tego odcinka, więc zapraszam was oczywiście do subskrypcji tego kanału wraz z dzwoneczkiem, do komentowania, udostępnienia. Zapraszam was na poprzedni filmy. Na poprzednim filmie, na następne, do następnego, na razie, cześć, hej, hej. No i właśnie, są tutaj jakieś rzeczy do kupienia za ketchupy. Kupiłem właśnie jakieś takie klocki. Sprawdźmy, jak te klocki wyglądają. Taka ziemia. Także to było na tyle, na razie, cześć, hej, hej.